Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Okej, jesteśmy w trakcie śledzenia Gulum Ei'a i teraz weszliśmy tutaj do... Przez magazyn Kompanii Wschodniocesarskiej weszliśmy do tam jakiegoś innego pomieszczenia, już nie pamiętam, jak to się nazywa, ale ciąg dalszy. Aha. Pułapka. Okej. Nie wiem, czemu myślałem, że mamy ten... <laughs> Że mam włączony właśnie nieograniczoną siłę. Pięknie. Uuu. Ja jestem już na full prawie zapełniony.
Zostaliśmy rozbici! Odwrót!
No i noise. Okej. Wow! Ile tu jest win! Jak ja to bym wszystko wziął i sprzedał. Jakieś dywany. Co tu jest? Czekajcie. Co jest? I tu jest jakieś ukryte przejście chyba. Okej. Z kim ona tam walczy? Ta tam się bije. Dobra. My idziemy dalej. O. Ciekawy jestem, co za lokacja w ogóle. U! Czyżby droga na skróty? Ty, a może? No może to była droga na skróty.
Jest tam kto? Czas zakończyć tę zabawę.
O ty, on mocno bije. To on bił jak podupcony.
Wow. Ale on był On był przemocny. Wow. Także on bił, no nie wiem, on bił pierojsko mocno. Dobra. Gdzie jest Lydia? Co jest tutaj? Aha, tu jest pułapka. Tu również. Pies. Biedny piesio. Mięso Horkera. O, to są po prostu jakieś inne drogi.
Tutaj!
Wow! Naprawdę od łuku padłem na hita? Bez jaj. <gasps> No nie, i tu Dobra. Drugi raz padłem.
To wszystko? Tylko na tyle cię stać.
Ej, ale strasznie mocni byli ci bandyci tutaj.
Na więcej cię nie stać?
Czemu mi się kamera sama zmieniła? Wow. Jak w powietrzu zawisł.
Chcę cię o głowę!
Nie. Ja się zhealuję. Ja nie mogę, no znowu padłem. O, miksturki. To miksturki to ja biorę, oczywiście. Chodź, Lydia, chodź.
Jest tam kto?
O, fuck you. Dobra, ja idę pierwszy. Skręcamy tu? O, czy nie, nie tu. Gdzie? Gdzieś indziej. Tam dalej chyba. <clears throat> Nie, idę już normalną drogą, bo... O. Już wiem, że tam nic nie ma, to po co tam iść? Chociaż one miały szmaragd, ty. Chodź, Lydia, chodź za mną. Gdzie? Idziesz, Lydia? Idziesz, dobrze. Dobra, idziemy tędy, tak samo.
Kurde, zatruwają te pająki. Zatruwają te pająki, zabijają kuźwa łucznicy. Z łuku mnie na dwa hity biorą. No co to ma być w ogóle? Zapisz grę. <clears throat> Tak jest. Muszę częściej zapisywać. Tu coś będzie? Ile wina. A to mówiłem. <laughs> Lydia? Gdzieś ty? Idziesz tu? Ja nie mogę. No chodź, chodź. Bo ja tu sam sobie tak średnio daję radę, bym powiedział. Halo. Lydia. Gdzieś ty jest? No przecież byłaś tu już. No gdzie ona polazła? <clears throat> Gdzie ta Lydia polazła? Co, ja ją teraz mam szukać? Halo? Dobra, idziemy tu.
A to ci niespodzianka.
Wow, nie zmieniłem sobie tego!
Na Izmira! Zapłacisz za to!
Lydia, a ty gdzie jesteś? Ja w ogóle nie wiem, w którą stronę ja teraz poszedłem, nie? Bez kitu. Dobra, leczenie. Halo, Lydia? Jezu, gdzie ty łazisz? Jakaś głupia. Ta Lydia. Serio? Przynajmniej szybko pływasz. No dobra, jest. Jesteś tu, okej.
Czas z...
No dobra, teraz się udało, ale... Jeszcze pies? Wow. Powiem to ponownie, biedny piesio. Elfie strzały ona ma jakieś, kurde. Złoto. O, skrzynia. No, troszkę złota, okej. Niech będzie. Dobra, lecimy dalej. Aha, no tak, nie pokazuje nic. Oczywiście, co to za lokacja? Tam jest jakaś skrzynia, kufer widzę.
Jest tam kto? Już! Tylko na tyle cię stać!
Co? To ja nie zadałem teraz obrażeń? Dobra, może by jakąś miksturkę wypił? <clears throat>
Przysięgam, zabiję cię!
Dobrze. Nie, nic nie biorę, bo nie mam udźwigu, a to nie jest jakoś bardzo drogie. <clears throat> Gulum Ei. Wow! Dobra, Lydia, weź ty ją, zajmij się. Ja się tu leczę z boku, na spokojnie.
Przede mną się nie schowasz.
No i w dupę, dobrze, w dupę, w dupę.
Przede mną się nie schowasz. Nie dam ci rady.
No traf. Dobrze. I poziom, tak? Krasnoludzkie strzały, wytrychy, złoto, jasne.
Ależ nie ma powodów do nerwów. To nie to, na co wygląda. Miałem zamiar powiedzieć o wszystkim Mercerowi. Naprawdę, proszę. On mnie zabije.
Mam go nie zabijać, no on tak mówił, tak? W sensie... Brynjolf, nie, Mercer mówił, żeby go nie zabijać. Najpierw mi powiedz, wtedy ja zdecyduję. No.
Dobrze, już dobrze. To Karliach. Ma na imię Karliach.
Wypowiadasz to imię, jakby miało być mi znajome.
Mercer nigdy ci o niej nie opowiadał? Karliach to złodziejka odpowiedzialna za morderstwo poprzedniego mistrza gildii, Galusa. Teraz chce dorwać Mercera.
A ty jej pomagasz?
Pomagam? Nie, nie. Słuchaj. Nawet nie wiedziałem, że to ona, dopóki się ze mną nie skontaktowała. Proszę, musisz mi wierzyć.
Gdzie jest teraz Karliach?
Nie wiem. Gdy spytałem ją, dokąd idzie, powiedziała tylko: tam, gdzie koniec miał swój początek.
O.
Proszę, weź akt własności posiadłości Złotoblask jako dowód. A gdy będziesz rozmawiać z Mercerem, powiedz, że jestem dla niego więcej wart żywy.
Wykonane, przyciśnij Gulum Ei. Wróć do Mercera Freya. Dobrze. Ale najpierw sobie otworzymy kuferka. Okej, super. Zło 4 złota. Ty, ale wow. To są fajne przedmioty, tylko nie mam miejsca ich brać, nie? Ślubny prezent widma. Dobra, a kufer? Mhm. Super. O! O! Rubin bez skazy. Wow, no to fajna rzecz, tylko teraz muszę się poodrzucać. Bo... Żelazna buława. Tak. O, stalowa zbroja. <clears throat>
Chcesz wiedzieć więcej?
To mogę jeszcze kolejne zbroje <laughs> wywalić. Tak, chcę wiedzieć więcej. Dlaczego Karliah kupiła posiadłość Złotoblask?
Spytałem ją o to samo, ale nie chciała mi powiedzieć. Ale teraz, gdy wiem już, kim ona jest, powiedziałbym, że próbuje uderzyć gildię złodziei tam, gdzie zaboli.
W jaki sposób to może zaszkodzić gildii?
Maven, Czarna Róża, potrzebuje miodu ze Złotoblasku do swojego miodu pitnego. Wykorzystywała gildię, żeby mieć rezydencję pod kontrolą. Jeśli właściciel zamierza odciąć wpływy gildii, będzie to oznaczać odcięcie Maven, na co ona nie może sobie pozwolić. Na miejscu Maven miałbym pretensje do gildii o to, że słabnie i nie jest w stanie zająć się tym miejscem.
Przez co Maven traci w nas wiarę.
Dokładnie. Ponieważ przetrwanie gildii zależy od wsparcia Maven. Ta Karliah musiała spożytkować mnóstwo czasu i zasobów na zaplanowanie tego.
Okej. Zatrzymam akt własności. Masz coś przeciwko temu?
Uznaj to za prezent w zamian za twoje milczenie. Ta rzecz i tak zdaje się ściągać na mnie same kłopoty. Karliah nawet go nie chciała. Nalegała, by cała transakcja pozostała tajemnicą. Widzę, że się nie udało.
Mhm. Ja nic nie powiem o twoim przekręcie, ale masz u mnie dług.
Teraz mówisz w moim języku. Wiesz co? Jeśli będziesz potrzebować sprzedać kradzione dobra, przynieś je mnie, a ja zapłacę ci za nie dobrą cenę. Możesz mnie uważać za swojego nowego przyjaciela na północy.
Okej.
Nie zapomnisz wspomnieć Mercerowi, że współpracowałem, prawda? Chcesz wiedzieć więcej?
Jakieś kły Horkera, mięso Horkera. O! Tu jeszcze jakiś kufer. Proszę bardzo, diademy, inne takie. Posąg Libelli. Wow. <clears throat> Co to jest? O! Rybki. Nie, ale co to jest za przejście w ogóle? Horkery tu są. Jakie obślizgłe horkery.
Ale powalczymy. Co jest? Jak one się bagują? Ja nie mogę. Okej. Dobrze. Czy jest jakieś wyjście? Tak, wyjście do Skyrim tu jest. Dobra. Grota Słonych Wód. Gdzie jesteśmy? Tu. Niech będzie. Oj. O! Korzeń Inru. Ingun Czarna Róża ich szuka. Dobra, <clears throat> to tepiemy się teraz. Gdzie? Do... Czekajcie, do Pękniny, do Gildii Złodziei. Musimy o wszystkim powiedzieć Mercerowi. O niejakiej Karliach. Psianka jeszcze nie odrosła. Szkoda. Wow! Nie wiem, czasem to jest zbagowane.
Czego ci potrzeba?
Okej, wcześniej sobie damy awans, mam poziom przecież. A zdrowie. Dobrze, broń jednoręczna. Nie tu. O, i tak tego nie używam, bo nie mam dwóch broni, ale i tak sobie chcę wszystko tutaj wymaksować, w razie czego. Mercer.
Czy Gulum Ei zdradził coś na temat naszego kupca?
O, tak. Powiedział, że Złotoblask został kupiony przez Karliach.
Nie, to nie może być. Nie słyszałem tego imienia od dziesięcioleci. To doprawdy ponure wieści. Miałem nadzieję, że nasze drogi nigdy się nie skrzyżują.
Gulum Ei powiedział mi też, że ona jest morderczynią.
Karliach zniszczyła wszystko, czego symbolem była gildia. Z zimną krwią zamordowała mojego poprzednika i zdradziła gildię. Gdy odkryliśmy, co uczyniła, przez kilka miesięcy próbowaliśmy ją wyśledzić. Ale po prostu zniknęła.
Mhm. Dlaczego wróciła?
Karliach i ja byliśmy jak partnerzy. Na wszystkich akcjach byliśmy razem. Pilnowaliśmy sobie nawzajem pleców. Znam jej sposoby, jej umiejętności. Jeśli mnie zabije, nie zostanie nikt, kto będzie w stanie ją schwytać. Gdybyśmy tylko wiedzieli, gdzie ją znaleźć.
Gulum Ei przekazał mi, że powiedziała tam, gdzie koniec miał swój początek.
To może oznaczać tylko jedno miejsce. Miejsce, gdzie zamordowała Gallusa. Ruiny zwane Sanktuarium Śnieżnego Woalu.
Wow.
Musimy się tam udać, zanim znów zniknie.
My?
Tak, udamy się tam razem i zabijemy ją. Oto twoja zapłata za samotnie. Przygotuj się, a potem spotkaj ze mną przy ruinach, tak szybko, jak to możliwe. Nie możemy pozwolić jej umknąć.
Okej. Wykonane wybryk Łajdaka. I mamy kolejnego questa teraz, tak? Z Tonilią na temat wymiany pancerza. Uuu. Rozpoczęte bez słów. Spotkaj się z Mercejem Freyem pod sanktuarium Śnieżnego Woalu. Dobra, czyli... <clears throat> Gdzie jest to sanktuarium? Czekajcie. A tu. Dobra. I no nie pokazuje, gdzie jest to sanktuarium. Dobra, mniejsza o to. W każdym razie spotkaj się z Mercejem. Okej. Na razie chodźmy porozmawiać z Tonilią na temat wymiany pancerza. A ty kto jesteś?
Jasne, możemy chwilę sięgnij po... Gdy zaczynałem w tym biznesie, nie interesowała mnie ani gildia, ani złodziejstwo.
Aha, ty mnie nie nauczysz, okej.
Wybacz, młody, mam ważne sprawy na głowie.
Okay.
Porozmawiamy kiedy.
Twarda z siebie sztuka. Szanuję to. Przynosisz gildii dużo złota, a na dodatek poprawiasz naszą
Czekaj, nie to.
Mój bracie w zbrodni,
reputację.
Nie tu.
trzeba.
Powiedz, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
Dobra, nieważne. Chciałem tam, żeby mnie czegoś nauczyli, nie? Ale... U, buty. Dobra. Książka. Dobra. Oj. Nie mogę biegać, tak? Tornado. Ło, jak pięknie. No i to mi się podoba. Teraz się mogę przeciążać, mogę iść do Tonili. Ona mi coś tam da fajnego. Ale jestem wolny. <laughs>
Nie powinnaś zdradzać Beckera.
O czym ty mówisz?
Więc to ciebie wybrał Brynjolf. Jak dla mnie nie prezentujesz się nadzwyczajnie.
Więc wszyscy się mylą. A może się po prostu zamkniesz?
Co się tu dzieje?
Zdaje się, że to miejsce w sam raz dla ciebie. Mam pozwolić ci na wymianę jednego z elementów twojego pancerza gildii. Co wybierasz?
Czy czymś się różni?
Oczywiście. W przeciwnym razie byłaby to słaba nagroda, prawda? Nowy element jeszcze bardziej zwiększy twoje umiejętności. Wierz mi.
Okej, wymienię swój pancerz.
Na pewno? Wymiany nie da się cofnąć. Chyba że zechcesz sprzedać to po mniejszej cenie.
Tak, na pewno.
Dobrze, proszę.
Dobra.
Witaj w naszym... Rozejrzyj się.
A teraz coś posprzedajemy. Elfi miecz sprzedaj. Tak. Elfi wielki miecz sprzedaj. Krasnoludzki miecz sprzedaj. Różne. Ametyst sprzedaj. Talerz, granat, okuły Horkera, tak. Dwemerski kubek, posąg Dibelli, rubin bez skazy. Czy ktoś nie chciał rubinu bez skazy? Nie wiem. Mikstury. Niższej magii, śnieżny jad. Strój. Amulet Mary. Mogę sprzedać. Cesarskie lekkie buty. To, to, to. Uuu. Naszyjnik blokowania. Tarcza blokuje 20% więcej obrażeń. Pierścień lepszej kondycji. <clears throat> Uuu, to ja bym go założył w sumie. To. Dobra. Na razie tyle.
Do następnego razu.
Na razie tyle. Tak jest. I kwestia teraz taka. Wychodzimy stąd. Ale to ja już sobie wyjdę poza odcinkiem, bo muszę się ogarnąć, posprzedawać resztę. I teraz tak, czy idziemy z Mercejem Freyem tam pod sanktuarium, czy robimy coś innego na razie? Jakieś pozostałe wątki. Ja bym na razie zrobił pozostałe wątki jakieś. Porozmawiaj z Sybim Czarną Różą. Myślę, że to zadanie bym zrobił. No i bym może zobaczył, czy mam w skrzyni te przedmioty wszystkie dla tych ludzi, nie? Dobra, to to sobie ogarnę poza odcinkiem i wrócę do was, jak tylko to skończę i będziemy robić kolejne questy. Także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.